No cześć, jestem zio, a dziś zbudujemy takie domki jak na mapie do komendowego pogotowia na Halloween. Słuchajcie, to są domki, które są typowymi kamieniczkami. I taką dostaliśmy dzisiaj prośbę, to jest coś innego troszkę. To jeszcze trochę się różni, że tak powiem, od tych rzeczy, które budowaliśmy jak dotąd. To były takie typowe obiekty. A tutaj mamy mapę, swoją drogą macie link do tego odcinka w karcie, jeśli chcielibyście obejrzeć ten odcinek komendowego pogotowia. Tutaj mamy na przykład szkieleta, który się na nas patrzy i mamy różne inne fajne, ciekawe rzeczy. Albo na przykład jak wydoić krowę za pomocą wiaderka z lawy, to też takie fajne rzeczy. No możecie oczywiście zobaczyć sobie na tym filmie, który wyszedł w Halloween zeszłoroczny, czyli w 2016 roku. I tutaj zbudowaliśmy dużo takich kamieniczek. Z Agą siedzieliśmy przez parę godzin nad tą mapą, budowaliśmy, doszlifowaliśmy. Jakieś sporo drobnych tam easter eggów było, na przykład tam możecie Agę zobaczyć w oknie i różne tym podobne jakieś dziwne rzeczy. Tutaj o, na przykład jest jeszcze w takiej ciemni moja głowa. I tutaj napisane na tabliczce coś. I mówię, dużo, dużo takich fajnych rzeczy, takich fajnych smaczków tutaj umieściliśmy. I przy okazji właśnie zbudowaliśmy domki w takim stylu, takie kamieniczki. To są proste kamieniczki, które buduje się bardzo łatwo. Najlepiej wpisać sobie w Google grafice kamieniczki i w ten sposób znaleźć takie rzeczy. Tutaj domyślnie jest noc ogólnie na tej mapie i nie widać może tego w pełnej okrasie. Wiecie co, ja wpiszę szybko tutaj time set night. Mogłoby być jeszcze bardziej noc, dajmy może 15 tysięcy, te 13 tysięcy to taka nie bardzo noc. O, i tutaj to dodaje takiego mroku jeszcze. Postaraliśmy się o oświetlenie od dołu, w efekcie te, czy tutaj kościółek, czy cmentarz, czy wszystkie budynki są fajnie pooświetlane. Ale my chcemy to, że tak powiem, przebudować i chcę wam pokazać mniej więcej, jak bardzo łatwo zbudować sobie taką kamieniczkę. Dlatego, uwaga, uwaga! Jesteśmy na mapce, no to tradycyjnej mapce, na której zazwyczaj wszystko budujemy. Tutaj mamy nasz domek podstawowy, tam mamy w oddali kurczaka, którego ostatnio budowaliście i macie teraz na ekranie wasze budowle również, poza kurczakiem również kibelek, który tam obok stoi. No nic, tutaj były jakieś domki na drzewie dżunglowym. Tutaj był pająk, koń stojący na tylnych nogach, pies i tam tyranozaur gdzieś za górą, ale to już zaczyna nam ginąć, coraz więcej tych budowli i wszystko zaczyna nam tu znikać. Ja myślę, że w tym miejscu wybudujemy sobie mniej więcej taką kamieniczkę, może w tą stronę i spróbujemy jakoś to sobie tutaj ogarnąć. W zestawie naszych narzędzi, a raczej bloków, z których to zbudujemy, jak widzicie, znajdują się przede wszystkim drewniane drzwi, ciemne drzwi, które mają bardzo fajną taką jakby teksturę, można tutaj powiedzieć, bo to jest tekstura, która chyba najbardziej oddaje ten taki styl, który chcielibyśmy uzyskać, taki dość nowoczesny styl. To mi się bardzo podoba. Użyjemy w formie elementów dekoracyjnych i podbudowy jakby całego tego budynku cegieł, które dadzą nam też fajny klimat, też taki dość nowoczesny. Glinę na wypełnienie ścian, to jako ramę tego budynku, to jako parapety, to jako elementy też jako detale i to też jako detale. Użyjemy w ten sposób. Także jedyne, co my tak naprawdę na samym starcie potrzebujemy, to jest to. Potrzebujemy stone bricków i co jest najzabawniejsze, budując takie domki, nie patrzymy na to, jak ten domek, ten domek będzie miał kształt. Jedyne, co nas interesuje w tym momencie, to frontowa ściana tego domu. Czyli my musimy obrać sobie, powiedzmy, Niech to będzie miało 5 w środku. Tutaj o będzie 5 i tutaj będziemy mieli drzwi, a tutaj będzie okno. Tak to sobie musimy zaplanować i zróbmy sobie przede wszystkim tak. Przede wszystkim samą ramę na wysokość. Na taką wysokość na razie niech to wystarczy. W tym miejscu będziemy mieli już podest. Podest, który przygotujemy sobie na przykład z cegieł i przy okazji te cegły dadzą nam fajny klimat, bo będziemy mogli zrobić sobie takie pseudo wejście do piwnicy. To jest też taka rzecz, którą rzadko się widzi dla przykładu. Jeszcze zaraz weźmiemy cobblestone'a, którym podbudujemy sobie tutaj chodnik, powiedzmy, to będzie w ten sposób wyglądało. Niech to będzie bruk w formie chodniku, czy tam chodnika, w zależności jak to się tam wymawia poprawnie. Tam zrobimy sobie piwniczkę, w której będzie ciemno, jest już wystarczająco ciemno, także nie będziemy się tym bardziej przejmowali. I zrobimy sobie w ten sposób podejście do tego domku. Tutaj jeszcze chodnik sobie przygotujmy do końca, to zakończmy w ten sposób. I tak, i nas będzie interesować oczywiście w dalszym ciągu płotek, który ustawimy sobie tutaj i on będzie takim płotkiem jakby zabudowującym to wszystko, co no, cały ten budynek jakby od frontu. Ponadto potrzebujemy schodek, po którym będzie można wejść do naszego domku, także zastąpimy go również w tym miejscu. Następnie potrzebujemy zacząć budować ścianę. Ścianę zaczniemy budować już tutaj. Tutaj jeszcze zostawimy sobie też płytki i ściana będzie już wyglądała w ten oto sposób. Tutaj będzie parapet, tutaj będzie okno, a tutaj będą drzwi. I teraz, no drzwiami, parapety i ogólnie tym podobne rzeczy zrobimy sobie z desek. I zrobimy sobie z desek w ten sposób. Tu umieścimy szybę, tutaj umieścimy drzwi. Drzwi umieścimy oczywiście w tej jakby konfiguracji, jakby one by prowadziły nas na zewnątrz, a będą tak naprawdę do wewnątrz prowadziły. W sensie chodzi o to, żeby one były w wgłębieniu w dalszej części bloku. Żeby je postawić tak najprościej, to wystarczy stanąć tyłem do tego i postawić na bloku, na którym się znajdujemy. Dalej, ciąg dalszy musimy zrobić tak. Przeciągamy tutaj tą samą linię, w której się znajdowaliśmy. Robimy gzyms, taki jakby to, nie wiem jak to nazwać, to jest taka betonowa podbudówka dla przykładu, która będzie podtrzymywała nam następną ścianę, która jest wyżej. Następnie ściany możemy wyciągnąć też na 3 kratki do góry. Te ściany wyciągniemy tutaj na 3 kratki do góry. I tutaj przygotujemy sobie te ściany w dokładnie takim samym ustawieniu jak na dole. Parapety oczywiście w ten sam sposób. Można zrobić ewentualnie wyższe, jeśli ktoś ma klaustrofobię i nie lubi tak małych okien, to polecam nawet pokusić się o wyższy ten wygląd. W efekcie możemy zrobić sobie o w ten sposób. Będziemy mieli na dwa wysokości okna. Tak samo na dole można było zrobić, ale ja zrobiłem na jeden, bo mi bardziej taki kompaktowy, mały styl się podoba tych budynków. I tak, z racji tego, że od boku one są prawdopodobnie przyłączone do innych kamieniczek, to my się tym nie przejmujemy i prawdopodobnie zrobimy tutaj płaską ścianę, ale musimy zadbać o to, żeby wypełnienie było jakieś tych okien, bo mimo tego, że tego tak naprawdę nie będzie widać w tym momencie, bo nas nie interesuje <laughs> wnętrze to już można sobie tam indywidualnie dobudować. My to zamurujemy teraz wełną. Właśnie dlatego. Weźmiemy jeszcze do tego szyby, które najlepiej wybrać, słuchajcie, co jest najzabawniejsze. Ciemnoszare, jasno-szare lub czarne szyby. To są najładniejsze szyby, które nadadzą nam fajnego efektu takiej Prawdziwej szyby, prawdziwej miejskiej brudnej szyby, można w ten sposób powiedzieć. Teraz widzimy z tyłu, że no niby tutaj się przykleił jeszcze ten kawałek tej czarnej wełny, więc możemy go zrobić w ten sposób dla przykładu. Zrobimy sobie tam jeden odstępu od tej szyby i w efekcie ona się nie będzie kleiła i będzie jeszcze ładniej wyglądała, będzie prawdziwą szybą, a nie taką szybą przyklejoną. Teraz widzicie, nawet ładniejszy efekt nam to dało. Następna rzecz, czyli oczywiście musimy zrobić tutaj jakoś dach. Dach, który będzie oczywiście spadzisty tylko w jedną stronę, ponieważ jest to kamienica. Też warte do zapamiętania. I jak to zrobić? Można by pokusić się o wysunięcie jeszcze jeden. Wiecie co, ja teraz improwizuję w 100%. Buduję mniej więcej z pamięci tak, jak tamto wyglądało i staram się jakoś jednocześnie utrzymać tutaj ten klimat, do którego dążymy. Weźmy sobie tak, weźmy sobie tutaj płytkę, weźmy sobie jeszcze jeden schodek i na przemian zróbmy z płytką. Uzyskamy wtedy taki poddachowy, jak to się nazywa tak właściwie? Ciężko mi tutaj to jakoś określić, ale pod dachami czasami macie takie zdobienia ładne zrobione, na przykład takie wystające pod rynnami, pod dachami, no nie wiem, jak to się nazywa, dobra, nie będziemy tutaj drążyć tego tematu. Dobra, w każdym razie ciąg dalszy możemy zrobić po prostu już ze schodków, które są ceglane, które nadadzą nam naprawdę fajnego klimatu, właśnie tego koloru dachu, jaki chcieliśmy uzyskać. I to będzie w ten sposób wyglądało. No z tyłu nie wygląda może to zbyt imponująco, taka prawda. Można tutaj pokusić się o zagospodarowanie tych budynków, ale my tego nie będziemy teraz robić, bo jak już mówiłem, kamienica jest tak naprawdę tylko formą taką prezentacyjną, pokazową. Ona tutaj nie ma być taką prawdziwą kamienicą. Dalej, słuchajcie, zanim my to skończymy ten dach budować, ja bym jeszcze pokusił się o jedną fajną rzecz, o taką rzecz, żebyśmy tutaj ten dach urozmaicili i żeby ten dach miał jeszcze okno dachowe na samym środku. Ono nam trochę doda takiego fajnego smaczku. Tutaj zróbmy w ten sposób, tutaj zróbmy w ten sposób. Tutaj to usuniemy. Moglibyśmy tak samo zawinąć sobie z tej strony ewentualnie i tak samo z tej strony. I teraz mamy tutaj taki fajny, wystający jakby element, taki fragment. I można byłoby to tak przede wszystkim zrobić tutaj pełnym bloczkiem i tutaj zabudować o, w ten sposób cegłami. Doskonale. I to wygląda właśnie tak, jak my chcieliśmy to uzyskać. Zaraz zrobimy to okno. To okno będzie musiało też całkiem fajnie wyglądać, także myślę, że tak, podkleimy tutaj przede wszystkim drewnem i zrobimy tak samo drewniany parapet, który będzie o w tym miejscu się znajdować. On niech będzie tak. Jego nie będzie widać, w którą stronę jest ustawiony, więc może być nawet z tej deski, z tego schodka ustawiony w tą stronę. Tu zrobimy tak i od tyłu zakleimy tak samo, żeby było ciemno, żeby nie było widać tego, co tak naprawdę się powinno znajdować za tym. I mamy w tym momencie no taki dość prosty schemat, prosty motyw takiej kamieniczki. Myślę, że to wygląda całkiem spoko. Wy możecie, oczywiście pamiętajcie, żeby przysyłać wasze rzeczy na kontakt, który jest podany w opisie, kontakt.wcaleniezio@gmail.com lub na fanpage, do którego również jest link w opisie. Ponadto, jeśli wam się podoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Głównie jeśli wam się podoba. Tak wspominam o tym, bo często zapominacie. Jeśli chcecie więcej oczywiście takiego zbudujemy, możecie zasubskrybować ten kanał, warto o tym też pamiętać. Wiecie co, ja jeszcze bym tutaj może dokończył jednak te ściany minimalnie, dociągając je chociaż o O dotąd. I tak, i wyobraźmy sobie, żebyśmy mieli teraz dokładnie taką samą kamieniczkę zbudować obok, tylko pozmieniać w niej odrobinę kolory, czy zrobić drewniany dach dla przykładu, czy zrobić różne tym podobne rzeczy. I wiecie co, ja za chwilę spróbuję to zrobić szybko za pomocą World Edita, nie wiem, czy go mam, ale przy okazji bym wam pokazał, jak one będą wyglądały w zestawieniu jedna koło drugiej i będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę fajnie. Dlaczego ja lubię budować w takim małym, kompaktowym stylu? Właśnie dlatego, że buduje się to szybko. Widzieliście, zbudowałem to raptem kilka minut, nie wiem, ile to trwało do końca. Czy ja mam tu World Edita? Powiedzcie mi, że mam World Edita, proszę. Mam World Edita, doskonale. To znaczy, że my możemy tak, możemy wziąć sobie całą tą kamieniczkę i zrobić tak. Skopiujemy w tym miejscu, copy i wkleimy o w tym miejscu. Paste. Doskonale. Trochę wbiliśmy się tutaj w tą skałę i troszkę jeszcze bym to, wiecie co, jeszcze bym to inaczej zrobił. Stanąłbym tutaj w tym miejscu. W tym miejscu to będzie jeszcze fajniej wyglądało. Dajemy paste i mamy dwie kamieniczki, które są w takim brytyjskim stylu jakby zbudowane. Wiecie co, jeszcze tak, jeszcze przesuniemy w drugą stronę dokładnie tak samo, żeby to było. Tutaj damy paste i widzicie, w tym momencie mamy zbudowane trzy kamieniczki koło siebie. Tutaj te bloczki już nie potrzebujemy, ich więcej usuńmy. Mamy zbudowane trzy kamieniczki, które nadają nam takiego brytyjskiego stylu, takich, wiecie, domków, które są wszystkie koło siebie. Postaram się tu umieścić na ekranie screenshot, w tym momencie powinniście go widzieć. I mamy mniej więcej coś w takim klimacie, moglibyśmy zrobić całe osiedle sobie takich domków i jedyną rzecz, którą moglibyśmy zmieniać, to tak naprawdę jest glina. I spróbujmy też za pomocą World Edita. No, czy ja dam radę tam zaznaczyć? Chyba dam radę. Spróbujmy za pomocą World Edita zmienić na przykład glinę, więc zrobimy szybko sobie replace 159 na przykład 159 dwukropek 8. Tutaj mamy taką ciemniejszą glinę. Z tej strony moglibyśmy dać sobie jeszcze inny kolor gliny, na przykład damy sobie niebieski czy tam żółty, nie wiem, nie pamiętam kolorów, wiecie co? Będę to robić tak totalnie na czuja, także dajmy 159 dwukropek 4, żółty. No i widzicie, mamy domki w różnych kolorach, można zrobić kolorowe osiedle w ten sposób i będzie to fajne osiedle w dość takim ciekawym klimacie, które będzie powtarzalne i będzie nam nadawało takiego właśnie klimatu, takiego miejskiego, małego stylu, małego budownictwa. Możecie napisać, co o tym sądzicie w karcie, oczywiście możecie ocenić tą budowlę, czy wam się podoba. I co? No ja czekam głównie na wasze projekty. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobało, zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli chcecie więcej oczywiście takich budowli. Pamiętajcie, żeby napisać również waszą propozycję na budowlę w komentarzu. Ja się będę z wami żegnać, dzięki wielkie za oglądanie, na razie, cześć!